A gdyby tak wyjechać poza schemat i w te wakacje odkryć coś nowego? Wyznaczać nowe kierunki i cieszyć się nowymi, wygodnymi sposobami kupna biletu. Teraz bilety kupisz gdzie chcesz i jak chcesz. I ruszasz w swoje strony. Odkrywasz nowe regiony, połączenia i miejsca, bo Polska jest piękna. W ofercie wakacyjnej wybierz bilety turystyczne, bilet tygodniowy wakacyjny lub ofertę Ty i raz, dwa, trzy dla ciebie i bliskich. Podróżując z Polregio z miejsca nawiązujesz nowe relacje, bez podziałów i przedziałów. Poznajesz nowe twarze, nowe pociągi, nowe udogodnienia. Nowe czeka na ciebie, twoich bliskich i znajomych. A podróżując razem, oszczędzacie na bilecie. Skądkolwiek jesteście, jacykolwiek jesteście i gdziekolwiek się wybieracie, codziennie 1700 pociągów Polregio wyrusza w trasy, by zabrać was do 1900 stacji w miastach i miasteczkach w całej Polsce. Polregio. Budujemy dobrą kolej, budujemy dobre relacje.